Cześć, witajcie, tutaj Czekoladowy Pudding i tak jak słyszycie, to jestem chora. Mam katar, boli mnie głowa i w ogóle. A w dzisiejszym poradniku chciałabym wam pokazać, jak zrobić, można powiedzieć, kolorową rzecz lub coś takiego na czarno-białym tle. Więc tak, klikamy, wchodzimy na pixlr.com, klikamy otwórz obrazek z komputera. Następnie wybieramy jakieś zdjęcie, ja na przykład wybiorę to. Klikamy warstwa, otwórz obrazek jako warstwę i nakładamy to samo zdjęcie. Klikamy przystosowanie, gdzie to było? O, przegląd kolorów i tutaj mam czarno-białe. I klikamy OK. Bierzemy gumkę, przybliżamy sobie i na przykład gumkujemy rzecz, którą chcemy, która po prostu, która ma być kolorowa. O. Więc tak, jak widzicie, to ja już tutaj sobie ten i teraz klikamy na X, tak i podpisujemy. Ja na przykład podpiszę lizaczek. Okay. Teraz zmieniamy sobie jakość, ja wezmę na 100, ok i zapisujemy. Więc to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, pa pa i widzimy się i słyszymy się w następnym poradniku. Cześć!